Dzień dobry Mielec, hej Mielec, w kalendarzu początek stycznia, rok dwa tysiące dwudziesty drugi. W wielu lokalnych, nie tylko lokalnych portalach internetowych to moment, w którym pojawiają się podsumowania minionego roku, swoiste top wydarzeń w każdym z tych serwisów, zapewne najczęściej oparte po prostu na statystykach tych serwisów, zapisów statystycznych czytelnictwa w tych portalach. Temat ciekawy, interesujący, do którego chciałbym podejść troszkę inaczej niż widzicie Państwo pewnie dzisiaj w wielu miejscach w sieci. Sprawdzając statystyki hej mielec kropka p l, chciałbym wyłuskać z tych statystyk informacje, które faktycznie Mielczan ciekawiły, ale z pominięciem rzeczy oczywistych, a te rzeczy oczywiste to mm, wydarzenia, newsy wypadkowe, e, policyjne, e, pożarowe. To najczęściej klika się w każdym z serwisów, nie inaczej jest Hej Mielec. To jest sprawa oczywista, ale trudno by te wydarzenia faktycznie traktować jako sprawy, którymi miasto Mielec, Mielczanie żyli najmocniej. Dodam tylko, że wśród tych wydarzeń zdecydowanie na punkt pierwszy wy-, wysuwa się niestety bardzo smutne, smutna historia pościgu policyjnego na trasie Tarnobrzeg-Mielec ze stycznia ubiegłego roku. Zakończona historia tragicznie i, i skąd mój wniosek, że to wydarzenie akurat najmocniej z tej serii kryminalnych, policyjnych historii zaciekawiło Mielczan, bo tego dnia w Hej Mielec pojawiło się aż sześćdziesiąt, sześćdziesiąt dziewięć tysięcy czytelników. Jest to dobowy rekord top minionego roku. Natomiast w tym podsumowaniu roku, tak jak mówiłem, sprawy tego typu odsuwamy na bok. Nie chciałbym też analizować newsów związanych z kowidem, z pandemią, która trwa już przecież drugi rok. Co ciekawe, z każdą falą, z każdym miesiącem zainteresowanie Mielczan tematami covidowymi spada i tak rozmawiając też po prostu ze znajomymi, z naszymi przyjaciółmi, sąsiadami, mam wrażenie, że wiele osób stara się żyć już obok tej pandemii, nie interesując się, jaką mamy falę, jaki wariant grozi, co się może wydarzyć, szukają sposobu, by uciekać od tego i funkcjonować jak najbardziej normalnie jest to możliwe. A jakie tematy inne, czyli tematy, które wybiły się na plan pierwszy w statystykach Hej Mielec. Co ciekawe, te dwa tematy, o których zaraz powiem, one były bardzo wysoko, są bardzo wysoko w tych statystykach, nawet nad wydarzeniami policyjnymi.
To przede wszystkim newsy, artykuły związane z rynkiem pracy, z zatrudnieniem, oferty pracy. Tych publikacji w Hej Mielec mieliśmy sporo i ogłoszeń, i, i takich bardzo ciekawych anonsów. I mielczanie bardzo chętnie te newsy, artykuły sprawdzają, czytają i, i działy Hej Mielec związane z pracą, z urzędem pracy, z zatrudnieniem oferowanym przez firmy strefowe i nie tylko, cieszyły się bardzo dużym zainteresowaniem. Ruch na rynku zatrudnienia, można zgadywać, mieliśmy w minionym roku spory. Drugim tematem, który dominuje w sposób regularny, powtarzalny w Hej Mielec, w statystykach Hej Mielec, a pewnie też wśród rozmów Mielczan, wśród, w życiu Mielczan, to jest sport ze postawieniem na punkcie pierwszym tutaj za, z wyróżnieniem piłki nożnej, czyli klubu P G F K S Stal Mielec, który przecież spędził cały miniony rok w Ekstraklasie. Szczególnie w czasie pandemii to było zauważalne, że w lockdownie wiosennym chociażby siadaliśmy co tydzień przed telewizorem i jak serial, jak telenowele oglądali mecze stalowców, czekali na upragnione utrzymanie się w Ekstraklasie i ten mecz dający utrzymanie, czyli mecz majowy we Wrocławiu, szalone zwycięstwo w, w Poznaniu z Lechem, aż wreszcie listopadowe, listopadowe zwycięstwo na Legii. To są takie momenty, które w tych statystykach piłkarskich o, cieszyły się, wyróżniają się znów mecze, które cieszyły się bardzo dużym zainteresowaniem. Podobnie jak historia niewiarygodna, która w Mielcu jeszcze się po prostu nie wydarzyła, czyli akcja ratunkowa mieleckiego biznesu dla klubu piłkarskiego, dzięki której to Stal jeszcze jest w Ekstraklasie, jeszcze może funkcjonować w Ekstraklasie, a przypominam, jest na wysokim ósmym miejscu. Mieliśmy pracę, mamy sport, chleb, igrzyska. Takim tematem, który nas wszystkich interesuje codziennie, bo codziennie chodzimy praktycznie na zakupy, jest rynek handlowy mielecki, czyli gdzie na te zakupy chodzimy, możemy chodzić, gdzie będziemy chodzić w przyszłości. Jak wiemy, nie ma już w mieście, w mieście od wielu miesięcy marketu Tesco. Miniony rok przyniósł pierwsze takie konkretne informacje, co w tym miejscu ewentualnie mogłoby się pojawić. Jak informowaliśmy w Hej Mielec kropka p l jako pierwsi, to jest Tesco, to jest potencjalne miejsce, gdzie mógłby pojawić się market sieci Kaufland. Mógłby, bo nie ma jeszcze takiej pewności. I ten news, i te newsy z Kauflandem w miejsce Tesco, potencjalnym Kauflandem, bardzo mocno e, interesowały Mielczan, ale też inne newsy e, handlowe i rozwój innych mieleckich sieci handlowych. To, to były wiadomości, które, drodzy Państwo, Was bardzo mocno w minionym roku e, zaciekawiły, o którym e, dyskutowaliście.
Nie ma niespodzianek też na następnych miejscach naszego, naszych statystyk portalowych za miniony rok. Temat mieszkalnictwa, temat tego, gdzie możemy zainwestować w nieruchomości mieszkaniowe. Ten temat także bardzo mocno był czytany, a przede wszystkim dwa wątki. Wątek pierwszy to publikacje, które są tylko w hej mielec kropka p l, a szczególnie publikacja sprzed kilkunastu dni, bo to już przed Bożym Narodzeniem, pokazaliśmy w portalu wizualizację przyszłego osiedla, osiedla Stara Cegielnia Apartamenty, które w tym momencie czeka na pozwolenie na budowę. Przez święta, przed świętami musieliście Państwo zapewne bardzo długo o tym dyskutować i bardzo chętnie oglądać te wizualizacje, które pojawiły się w naszym serwisie, a trzeba przyznać, że to inwestycja, jakiej w Mielcu od wielu lat zwyczajnie nie było. Druga ciekawostka, która z tej, z tej branży, z tego, z tego tematu Państwa bardzo mocno zainteresowała, to sprawa, czy pomysł, czy inicjatywa związana z miejscowością Grzybów, niewielką miejscowością w południowej części gminy Wadowice Górne, na skraju lasu położoną, bo tam ta gmina, w tym miejscu ta gmina chce uruchamiać budownictwo mieszkaniowe, a Grzybów już teraz jest popularnym miejscem atrakcyjnym dla inwestycji osób, dla osób, które chciałyby budować swoje domy. W minionym roku informowaliśmy, że taki pomysł na Grzybów na następne przyszłe lata się pojawił. Może to nie ta skala co i ilość mieszkań co Mielec, ale ciekawostka na pewno związana z rynkiem nieruchomości. Szanowni Państwo, miejscem, do którego czy ta pandemia jest, czy, go, czy jej nie ma, miejscem, do którego niestety prędzej czy później zapewne trafimy, a czego Państwu zdecydowanie nie życzę, jest szpital, specjalistyczny szpital powiatowy imienia Edmunda Biernackiego w Mielcu. To historia mm, przypominająca już powoli telenowelę, miesiąc bez jakiejś informacji związanej z zarządzaniem szpitala, z jego kondycją finansową, jest miesiącem straconym. Jako pierwsi w Heju informowaliśmy o zmianach dyrektora, o, o, o tym, kto nową, nowym dyrektorem na wakacjach tego szpitala został, kto został wicedyrektorem. Szeroko pisaliśmy o, niedawno chociażby o planie naprawczym szpitala. Te tematy nie, nie pozostały niezauważone, wręcz przeciwnie, to jest kolejny temat tego topu historii, newsów, wątków, jakie Państwa w minionym roku po prostu bardzo mocno interesowały, frapowały.
Jest też taka ciekawostka, może nie jest to zaskoczenie, że ona jest w topie najciekawszych wydarzeń, ale ciekawostka, która nas wszystkich zaskoczyła samym faktem zaistnienia, a ogłoszenie o sprzedaży, a jest to ogłoszenie o sprzedaży pałacu w Przecławiu. Przypominamy, w ciepłych letnich miesiącach taki anons w jednym z portali ogłoszeniowych się pojawił. Państwo sprawdzaliście, ile ten pałac mógłby kosztować, przecież to kwota kilkunastu milionów. Co na zdjęciach do tego anonsu, w tym, przy tym anonsie mm, zamieszczonych zostało tam pokazanych. Mm, szeroko mówiło się w Mielcu o Przecławskim Pałacu, były różne pomysły, różne plotki, spekulacje, jaka jest przyszłość tego miejsca. Dzisiaj konkretów nie ma żadnych, jeśli takowe się pojawią, to z pewnością Państwu je przedstawimy. Temat zupełnie inny, od którego tak naprawdę miniony rok rozpoczynaliśmy i niestety na koniec tego roku powrócił. Odpady, zagospodarowanie odpadów. Jak pamiętacie Państwo, przed rokiem Mielczan bulwersował pomysł, by w specjalnej strefie ekonomicznej w Mielcu powstała przyładownia odpadów komunalnych. Pomysł ten faktycznie wywołał oburzenie, pojawił się protest, pojawił się sprzeciw, aż w końcu Agencja Rozwoju Przemysłu wykupiła nieruchomość, na której te odpady mogły wylądować i taką inwestycję w strefie mieleckiej zablokowała. Niestety ten pomysł nie został zakończony. Niestety dla mieszkańców okolic Podborza, bo teraz tam są po prostu protesty. Oni czują się zagrożeni taką inwestycją, która miały ma powstać w strefie ekonomicznej, tak zwanej strefie ekonomicznej przygotowanej przez gminę Radomyśl Wielki w miejscowości Podborze. Natomiast rok kończymy tematem odpadów, ale w innym wydaniu, w wydaniu opłat, za jakie ponosimy za odbiór tych odpadów z naszych domostw. Informowaliśmy jako pierwsi znów w Hej Mielec, że historia jest taka, że w budżecie miasta Mielca czy w kasie miejskiej brakuje pieniędzy na opłatę, opłacenie kosztów odbioru tych odpadów od Mielczan, że trzeba się do tych śmieci dokładać i że pojawił się pomysł taki dyskusyjny, który jest dyskutowany i będzie dyskutowany, czy nie należy znów podwyższyć odpadów, opłaty za odpady na terenie Mielca. W kontraście są gminy z powiatu mieleckiego, które też rozstrzygały niedawno przetargi na odbiór odpadów ze swojego terenu i chwaliły się tym, że kosztów śmieci, opłaty za śmieci w tych gminach zmieniane nie będą. Taką gminą jest chociażby Badew.
Narodowa. Pierwszego września po jedenastu latach na mielecką linię kolejową wróciły pociągi osobowe. Kolejny z najważniejszych tematów dla Mielca, Mielczan minionego roku. Przecież batalia o przywrócenie tych połączeń trwała dziesięć lat. Przecież ta linia numer dwadzieścia pięć miała być zburzona, zdemontowana, zapomniana. To, co się wydarzyło dzisiaj, dzisiaj, co się dzieje teraz na mieleckiej linii kolejowej, zapewne jeszcze wszystkich nie zadowala, bo to jest zaledwie kilka par połączeń lokalnych Mielec-Dębica realizowanych szynobusem, ale przypominam, że kilka dni temu została podpisana umowa na wykonanie odbudowy linii kolejowej dwadzieścia pięć na trasie Mielec-Padew i tutaj mamy zapewnienia, że po tej inwestycji tych pociągów będzie znacznie więcej, bo właśnie temat też liczby połączeń i mm, jakich to temat jakich liczby połączeń i kolejowych i temat dokąd te pociągi pojadą, dokąd będziemy mogli dojechać, bardzo Mielczan interesuje, to, to znaczy, że chcieliby korzystać z połączeń kolejowych. I ten temat związany właśnie z mielecką koleją był przedmiotem wielu pytań, jakie otrzymywaliśmy w minionym roku. Na te pytania staraliśmy się odpada-, odpisywać, odpowiadać. Myślę, że wkrótce będą kolejne publikacje. Co nie dziwi w efekcie, że, że kolej mielecka tak szumnie uruchamiana, przywracana do życia we wrześniu mocno Mielczan w minionym roku interesowała. Mówiłem o inwestycji mieszkaniowej Stara Cegielnia jako inwestycji, która zaskoczyła Mielczan pozytywnie i, i tutaj mocno o niej dyskutowali na końcu roku. W połowie roku inna inwestycja Mielczan zaskoczyła, a inwestycja ta nie może dziwić, jeśli chodzi o duże ją zainteresowanie, bo to budowa tak zwanego Central Parku. Central Parku, jak co niektórzy już żartują, na terenie e, osiedla lotników. Takie wizualizacje w Hej Mielec opublikowane były jako miejscu. Hej Mielec publikował wizualizację, wizualizację tego parku jako jeden z pierwszych portali. Miasto ma takie ambitne plany. Wizualizacje faktycznie budziły zachwyt i, i, i dyskusje. Póki co bardziej to plany niż, niż rzeczywistość, bo z rzeczy realnych mamy tam dzisiaj budowę tężni solankowej, która faktycznie się dzieje i jakąś niewielką modernizację deptaka na ulicy Tańskiego, o czym zapewne w najbliższych dniach w Hej Mielec napiszemy. Natomiast każdy temat związany z osiedlem lotników, ze względu na to, że to jest największe mieleckie osiedle, jest dyskutowany i budzi zainteresowanie mieszkańców miasta. Tak jak mówiłem na początku, tematy sportowe bardzo mocno Mielczan interesują i w tym zestawieniu top dziesięć najciekawszych wydarzeń mieleckiego roku pojawia się Historia ze zmianami, z zawirowaniami w Komisji Sportu i Rekreacji Rady Miejskiej w Mielcu. Tam doszło do głośnej zmiany przewodniczącego. Sam przebieg tej dyskusji o zmianach był momentami smutny, momentami emocjonujący, momentami wręcz wesoły. Mielczanie mocno o tym temacie dyskutowali. Ja myślę, że ta historia z Komisją Sportu była symbolem tego, co mówimy, o czym myślimy na temat mieleckiego samorządu i tego, co się wokół niego i w nim dzieje. Dość też powiedzieć, że jakość momentami prac samorządowców jest przez mielczan po prostu oceniana dosyć negatywnie i nie trudno od tego tematu uciekać. O samej Komisji Sportu też mówi się dużo ze względu na to, że jej prace były dosyć głośne. Chociażby też deklaracje jej członków, a ostatnia deklaracja przewodniczącego radnego Truniarza, o czym piszę w Hej Mielec obecnie, nie została zwyczajnie spełniona i nie dziwię się, że te tematy budzą dyskusję. O jakiej to deklaracji radnego Truniarza mowa? O tym, że miałby zająć się wysokością i zasadami przyznawania stypendiów miejskich dla sportowców w dwa tysiące dwudziestym drugim roku. W okolicach listopada, października radny Truniarz takie deklaracje składał, że już planuje Komisję Sportu, będzie o tym dyskutował. Nic się takiego nie wydarzyło. To tak na marginesie historii, które budziły zainteresowanie mieszkańców Mielca w minionym roku. Od sportu zaczęliśmy, na sporcie kończymy. A jak miniony rok wygląda w statystykach portalu hej mielec kropka p l? Szczególny to był rok, bo powoli hej mielec kropka p l zmierza do jubileuszu piętnastolecia swojego istnienia. sześćdziesiąt dziewięć tysięcy w jednego dnia, jedną dobę, o tym już mówiłem, to jest rekord minionego roku, sześćdziesiąt dziewięć tysięcy użytkowników, czytelników oczywiście. Szanowni Państwo, dziękuję za dwanaście milionów wizyt, które wykonaliście w całym minionym roku w naszym portalu. sześćdziesiąt jeden milionów odsłon zanotowały statystyki Hej Mielec, czyli tyle stron, tyle razy otwieraliśmy jakiekolwiek strony z hej mielec kropka p l w adresie. Podczas jednej wizyty, Szanowni Państwo, otwieraliście średnio pięć stron w Hej Mielec.
A ta wizyta trwała około przeciętnie trzy minuty. Trzeba pamiętać, że często nasze wizyty w, w każdym z portali polegają na tym, że tam wpadamy, sprawdzamy, czy w danym momencie jest coś nowego, coś ciekawego i portal opuszczamy, więc są to wizyty sekundowe. Natomiast w hej mielec kropka p l ta średnia liczba wizyt to jest trzy, średnia liczba, średni czas trwania wizyty oczywiście to jest trzy minuty. Dodam też, że zajrzałem w takie dostępne powszechnie w sieci porównanie, jakie możemy sobie wygenerować dla mieleckich mediów, dla dowolnych mieleckich stron i, i je porównać. Hej Mielec w tych zestawieniach jest nadal portalem dominującym z lek-, lekką taką, ja jednak tendencją wzrostową. Mogą mnie też martwić jako przedstawiciela media, mediów środowiska mieleckich, mediów lokalnych, spadki u kolegów. Natomiast ciekawostka jest taka, że chociażby serwis klubu piłkarskiego P G F K S Stal Mielec notuje dzisiaj wyższe statystyki niż niektóre media lokalne, ale też na przykład niż oficjalna strona miasta, co daje mocno do myślenia i o zainteresowaniu sportem, piłką, o czym była już mowa, ale też o tym, jak, jaki content, jaką, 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 jakie treści publikują niektóre z mieleckich serwisów i, i po prostu dlaczego mało osób te miejsca, te, te, te artykuły ogląda. Przed nami długi dwa tysiące dwudziesty drugi rok. Czemu długi? Bo on przez wielu ekspertów czy dziennikarzy w, w całym kraju jest już naznaczony jako rok ciężki, problemów, wyzwań, rok z pandemią, inflacją. Czego sobie i, i Państwu na ten czas życzę. Życzę przede wszystkim radości i spokoju, z ucieczki czy, czy od tego pandemicznego zgiełku, przede wszystkim od samej pandemii. Mam nadzieję i gorąco wierzę, że za rok o tej porze COVID będzie już tylko złym wspomnieniem, tragicznym wspomnieniem. Szanowni Państwo, więc jeszcze raz dużo zdrowia, dużo spokoju i dużo radości na ten nowy rok. Do zobaczenia wkrótce.